Przepraszamy za te piętnaście minut, ale była taka atmosfera na targu w Płocku na Rembielińskiej, że coś niesamowitego i mieliśmy kłopot z wyjazdem. Dzięki, że jesteście. Wspaniała atmosfera. Wszyscy idziemy na Rafała Trzaskowskiego. Rembielińskiego w Płocku. Tak, targu. No, Rembielińskiego w Płocku. Tak jest, wie, wie, wiemy o co chodzi. Kochani, dzięki tutaj wspaniałym też panom i paniom z Platformy, z Koalicji Obywatelskiej, z Opozycji Demokratycznej w Gostyninie.
O matko, no na głowę pan wejdzie.
Dzięki, dziękujemy za zaproszenie i apelujemy z całego serca o głosowanie na Rafała Trzaskowskiego. Powodów jest kilka. Przede wszystkim nie głosujemy na lewicę, prawicę. To nie są czasy, że my sobie wybieramy teraz według poglądów politycznych jakiegoś podziału. Podział jest zupełnie inny. Mamy po jednej stronie człowieka, który stoi po stronie Unii Europejskiej, Rafała Trzaskowskiego, popieranego przez konserwatystów z Ruchu Ludowego, przez lewicę, przez obywateli, przez Polskę dwa tysiące dwadzieścia pięć, przez samorządowców, przez przeróżne środowiska, również przez imperatorkę Joannę Senyszyn.
Stanisława, mógłbyś powiedzieć, te panie specjalnie wchodzą w kamerę. No specjalnie wchodzą. Mógłbyś coś powiedzieć?
Kochani, człowieka doświadczonego, a z drugiej strony mamy człowieka, który nie wiadomo kim on jest. To jest człowiek z plamami w życiorysie, człowiek z powiązaniami ze światem przestępczym, człowiek, który uzależniony jest od jakiejś substancji, bez której nie może wytrzymać dwudziestu czterech minut. To jest człowiek, który uczestniczył w bójkach kibolskich z ludźmi skazanymi, między innymi za morderstwo i za odrąbanie komuś ręki. To jest człowiek powiązany z trójmiejskim światem przestępczym. A gangsterka gdańska w latach dwutysięcznych była bardzo groźna. To były wymuszenia, to były haracze, również to było sutenerstwo. I ten człowiek też zamieszany w sutenerstwo, on to przyznał w wywiadzie ze Stanowskim, między słowami. Także to, co mówi druga opcja, że, on, że to jest wszystko jakaś brudna kampania, to nie jest prawda.
Przestawiamy znów statyw.
Bo gdyby był czysty, w trybie wyborczym poszedłby do sądu i powiedział, fakty są takie, świadki, świadkowie są ta, tacy. Niestety Jarosław Kaczyński, Macierewicz, Rydzyk i Ziobro postawili na kryształa, jakiego mogli sobie znaleźć. Nie chcieli wystawiać Ziobry, nie chcieli wystawiać Kaczyńskiego, wybrali sobie niby najbardziej uczciwego i okazało się, że ten facet jest tak brudny, że nawet sami ludzie z PiSu w Gdańsku przestrzegali Jarosława Kaczyńskiego, żeby człowieka powiązanego z wielkim Bu, z jakimś śledziem, z jakimiś gangusami nie wybierać.
Mógłby pan powiedzieć tej pani, żeby się przesunęła, bo mi cały czas zasłania. Dziękuję.
Wracając, kochani, jeżeli Orban, prorosyjski Orban, dyktator, Marionetka Putina nam mówi, że my mamy głosować na kandydata Rydzyka, PiSu i Macierewicza, to my wiemy, że zagłosujemy na Trzaskowskiego.
Ja jestem najważniejszy, nie byłem i nie będę, daj spokój.
Mimo różnych podziałów, mimo że wszystko nie jest, nie jest wszystko idealne, możemy się różnić w podziałach politycznych, zagłosujmy za wartościami, za uczciwością i przede wszystkim w tych dzikich, dziwnych czasach międzynarodowych, gdzie trwa wojna, zagłosujmy za bezpieczeństwem i za Unią Europejską. Nie wybierajmy agentury Putina i tych, którzy są agentami Putina w Polsce i namawiają na głosowanie na Nawrockiego, nie słuchajmy. Kochani Gostynin, jesteście wielcy. Proszę o głos na Rafała Trzaskowskiego. Namawiajmy sąsiadów, znajomych, kolegów, koleżanki, przyjaciół, sąsiadów z lewej, z prawej. Kogo się da, kochani, to będą wybory na głos. Na głos, naprawdę. Z całego serca dzięki, że jesteście. Mamy gazetki, mamy materiały wyborcze. Jesteście wspaniali.
Godzina dziesiąta dwadzieścia pięć. Taka grupka przyszła na spotkanie, na wiec poparcia Rafała Trzaskowskiego.